Tak jest.
I może pokrótce, na, co tam na razie znaleźliśmy na tej stronie, na czym polega ten program.
Tak. Podstawowym kryterium, żeby, żeby się zapisać, to jest przynajmniej na tą chwilę informacja taka, że muszą być, musi być grupa rolników, minimum trzy osoby.
Minimum trzy osoby. Trzy gospodarstwa, trzy osoby, w sensie...
Tak? <clears throat> Co jest ważne? Ważne jest to, że możemy zyskać do trzystu tysięcy na osobę,
Czyli łącznie, jeżeli mamy trzy, to inwestycja może być refundowana do dziewięciuset tysięcy.
do dziewięciuset tysięcy. Osoby poniżej czterdziestego roku życia, jeżeli są trzy osoby, tak, mogą uzyskać sześćdziesiąt pięć procent zwrotu inwestycji.
Czyli można powiedzieć taki ala młody rolnik trochę.
Osoby z
Czyli prost, prosto można przeliczyć, że przy cenach na przykład takiego e, rotorowca, bądźmy, bo jest prosty do policzenia, cena e, do końca roku e, dwa tysiące dwudziestego piątego trzy tysiące dziewięćset dziewięćdziesiąt dziewięć tysięcy netto, zaokrąglimy to do czterystu tysięcy, można mieć z tego sześćdziesiąt pięć procent zwrotu.
procent zwrotu, czyli pokrótce licząc nieco ponad sto tysięcy złotych i taki kombajn możecie już mieć u siebie.